Witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj pokazać, jak zamatować króla za pomocą gońca i skoczka. Zadanie mam troszkę utrudnione z powodu pionka, który jest blisko pola przemiany. Widzimy, że jest tuż przed polem B jeden. No i czarne mogą zamienić go na przykład w hetmana. Hetman przeciwko gońcowi i skoczkowi to raczej byłaby dla nich wygrana, więc nie mogę do tego dopuścić i postaram się tą figurę, która tutaj się pojawi, natychmiast zdobyć. Mam bardzo dobrze ustawionego gońca na tej przekątnej, który tutaj w okolicach czarnego króla oddziaływuje i duży potencjał też jest w skoczku. Skoczek może bardzo szybko włączyć się do ataku na króla, ale również mogą pojawić się motywy widełek. Czyli mam dwie możliwości. Będę próbował zrobić szacha mata za pomocą dwóch figur lub postaram się za pomocą widełek zdobyć tą figurę, która się pojawi. Po uporaniu się z tym pionkiem spróbuję rozegrać do końca partię, aż do szacha mata i wtedy przejdę na serwer Lichess. Tam ustawię sobie najwyższy poziom gry i będę starał się ograć komputer. Więc tutaj w pierwsze posunięcie, które się narzuca, to jest zagranie skoczkiem na pole D trzy. Chodzi o to, żeby tego piona zaatakować, ale też, żeby zbliżyć się do króla i stworzyć różne groźby. Więc zagrajmy skoczkiem na D trzy. Czarnym nie pozostaje nic innego, jak dorobić figurę. Jaka to może być figura? Wydawałoby się, że najlepiej będzie dorobić hetmana. Jednak pokażę, że nie jest to najlepszy pomysł. Po dorobieniu hetmana bardzo łatwo tego hetmana możemy zdobyć za pomocą widełek. Popatrzmy. Mamy następujący plan. Możemy najpierw zaatakować króla, następnie odejść skoczkiem, po czym będzie odkryty szach. I teraz w zależności od tego, gdzie pójdzie czarny król, czy na pole F jeden, czy na pole H jeden, to ten skoczek z pola E cztery będzie mógł zrobić albo szacha mata, albo będzie mógł zrobić widełki, atak na dwie figury. Więc teraz gramy skoczkiem na F dwa. Król musi zagrać na G jeden, więc mamy już tutaj go na celowniku. Goniec sobie tutaj patrzy. I teraz gramy zgodnie z tym planem, który narysowałem wcześniej. Skoczek D E cztery. I teraz czy król pójdzie w lewo, czy król pójdzie w prawo. Oba ruchy nie są, nie są dla czarnych korzystne.
Jeśli pójdzie w prawo, to od razu robimy szacha mata, natomiast jeśli pójdzie na F jeden, to robimy widełki i tym sposobem mamy zdobytą figurę. Na początku, zmażę te strzałki, na początku dużo lepszym pomysłem dla czarnych jest dorobienie w tej pozycji po, po skoczek D trzy jest lepszym pomysłem dorobienie skoczka. I teraz jest taka szansa, że ten skoczek sobie będzie chodził gdzieś po szachownicy i uniemożliwiał nam przeprowadzenie tej końcówki, tej dosyć prostej końcówki, w której goniec i skoczek matuje króla. No niestety, jeśli przeciwnik będzie miał figurę, to nie będziemy mogli matować króla. Więc tego skoczka trzeba jakoś złapać. Nie można dopuścić do tego, żeby skoczek zagrał na pole A trzy, ponieważ stamtąd jest już figurą, który, której nie można zdobyć. Tam jest bezpieczny. Gorzej dla czarnego skoczka, jeśli zagra na pole C trzy lub na pole D dwa. I na tym nam zależy, żeby właśnie na te pola zagrał. Jeśli tam zagra, to pojawią się motywy odkrytego szacha i ataku na tego skoczka. Więc przede wszystkim, żeby skoczek nie mógł pójść na A trzy, to wiadomo, że musimy zagrać gońcem. I teraz do wyboru są dwa ruchy. Oba ruchy przegrywają. Weźmy przykładowo ruch skoczek na C trzy. I teraz jak zdobyć tego skoczka? Popatrzcie, najpierw robimy szacha, następnie robimy odkrytego szacha i skoczek jest zdobyty. A więc szach, odkryty szach i gdziekolwiek król pójdzie, to będzie źle. Najgorzej jak pójdzie do rogu, bo ponieważ wtedy damy mu skoczkiem na G trzy szacha mata. Jeśli pójdzie tutaj, to bierzemy skoczka i mamy wygraną końcówkę. No to teraz spróbujmy rozegrać w ogóle pozycję początkową na serwerze Lichess. Więc pozycję mam przygotowaną, także tutaj wkleję. O, to jest nasze zadanie. I zobaczymy, jak komputer na najwyższym poziomie będzie się tutaj bronił. Więc naciskamy kontynuuj z tej pozycji. Zagraj z komputerem. Siła gry ósma, czyli najwyższy poziom. No i teraz gramy białymi i zaczynamy grę.
Tutaj zobaczcie, Stockfish, poziom ósmy, ranking trzy tysiące. Dorobił hetmana. Ok, czyli robimy szacha. Następnie odkryty szach. Do rogu iść nie może, bo dostanie mata. No i teraz skoczek E siedem szach. Bijemy hetmana. No i spróbujemy go zamatować. No na pewno potrzebny jest nam król do tego, więc idziemy królem. Dobrze, tutaj mamy możliwość jeszcze raz zagrania królem. Dobrze, i teraz będziemy starali się dalej spychać go gdzieś na brzeg szachownicy. Najpierw postaramy się ulokować go na brzegu szachownicy w takiej jakby klatce, z której nie ma wyjścia. Nieważne, gdzie on pójdzie w tej chwili, ważne tylko, żeby go gdzieś tam na brzegu szachownicy zatrzymać, żeby... I wtedy dopiero będziemy zastanawiać się nad dalszym planem gry. Tutaj dwa pola przypilnujemy skoczkiem i dalej aktywizujemy króla. Tu nie przejdzie, tu nie przejdzie. No to aktywizacja króla. Ok, teraz jest goniec zaatakowany, więc sobie gońcem odejdziemy. Dobrze, no i dalej aktywizujemy króla. Ok. No to teraz troszeczkę podejdziemy skoczkiem, ale ja bym chciał skoczka ustawić na polu czarnym, ponieważ z pola czarnego skoczek będzie kontrolował białe pola, a czarnymi polami zajmie się goniec. Dlatego właśnie tak gram. Skoczek na C cztery. Zobaczymy, co na to komputer. OK. No i teraz właśnie postawię sobie tutaj skoczka, żeby pilnował białych pól. Dobrze. No i teraz dalej aktywizacja króla. Najchętniej, najchętniej widziałbym króla na polu C sześć. Zobaczymy, czy mi się uda to zrobić. Udało się. Mamy króla na C sześć.
I teraz będziemy go starali się, będziemy się starali czarnego króla zaprowadzić do jednego z czarnych pól, ponieważ w tych, w tych rogach szachownicy robi się szachamata w przypadku, gdy mamy gońca czarnopolowego. No i teraz jak go tam zaprowadzić? Spróbujmy zaprowadzić go do pola A jeden, czyli będziemy go prowadzić o tędy, do pola A jeden. Więc najpierw zrobimy szacha. Czarny król tu się nie może ruszyć, więc teraz zrobimy ruch wyczekujący. I powstała taka teoretyczna pozycja, którą warto zapamiętać. Teraz skoczek będzie wykonywał cały czas takie same ruchy w taki sposób. Natomiast goniec będzie miał za zadanie pilnować czarnych pól. Zauważmy, że będziemy przestawiać skoczka na to pole, potem na to pole i zawsze skoczek będzie stał na czarnym polu, żeby pilnować białych pól, a czarnymi polami zajmuje się goniec. Teraz, żeby króla prowadzić w kierunku tego rogu, w którym może dostać szacha mata, najpierw odcinamy mu górne pole. I przypomnę jeszcze raz, to są manewry skoczka, które będziemy wykonywać. No tu, tu komputer mi ułatwia zadanie, troszkę lepsze było posunięcie tu i próbować tutaj iść. Tam też bym go złapał, no ale teraz jest łatwy ruch szach. Bronimy skoczka. Przesuwamy naszego króla, ponieważ czarny król, gdy będzie się przesuwał, nasz król też będzie musiał się przesuwać, żeby tam pomagać w tym matowaniu. Dobrze, król A cztery, no to teraz gramy król C cztery i wyganiamy króla z tego pola, tak żeby szedł na dół. Ok, no to teraz możemy zagrać ponownie zgodnie z planem ten manewr skoczka. Dobrze, zagramy tutaj. Teraz zrobimy szacha, znaczy, przepraszam, zrobimy ruch skoczkiem, ale nie możemy skoczkiem zagrać, musimy królem. Coś mi tutaj nie wychodzi ta pozycja, więc jeszcze raz cofnę skoczka.
No niestety tu muszę pilnować tego pola. Troszkę mi nie wyszło to zadanie. No właśnie, król tutaj mi się próbuje przecisnąć. Dobra, cofnę się jeszcze raz. Ok, teraz zrobimy szacha. Ruch wyczekujący. I teraz zagramy skoczkiem. O, i teraz możemy zrobić szacha. No i już go mamy. Zobaczcie, musi, musi iść w stronę rogu. Teraz ustawimy sobie jeszcze króla na takim docelowym polu, z którego już nie będziemy go ruszać. No i teraz jest proste. Szach. I teraz musimy skoczka sobie ustawić na polu C jeden, żeby stąd atakować króla. Więc przechodzimy przez D trzy. Od razu nie możemy zagrać, bo będzie pat, więc zrobimy ruch wyczekujący. Teraz skoczek szach i goniec szachmat. No jak widzicie, pomyliłem się tam, pogubiłem się troszkę w tej końcówce. No ale jest chyba pięćdziesiąt ruchów na to, żeby, żeby zrobić szachamata. Więc bez problemu, jak widzicie, można sobie w tej końcówce poradzić. Nawet jeśli się zrobi drobny błąd, wszystko można naprawić i tak doprowadzić do szachamata. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę.